I znowu poniedziałek. I znowu pada. Żartowałem! Witam wszystkich w poniedziałkowym odcinku. Zaczynamy 19 tydzień. W poniedziałek, poniedziałeczek, poniedziałkunio. Cudowny, wspaniały dzień, pomimo że aura pogodowa nam dzisiaj nie sprzyja, to dzień będzie wspaniały i na pewno zrobicie dzisiaj coś wspaniałego, co przybliży was ku szczęśliwemu życiu. Serdecznie pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji, łapki w górę, łapki w dół, komentarza, dzwoneczka i miłego oglądania, kochani. Jak to już od ładnych paru tygodni przy poniedziałku, jestem w drodze na kolejną lekcję języka tajskiego. W dzisiejszym odcinku przygotowane mam tak jakby dwie części. Pierwszą część właśnie z języka tajskiego, a drugą część z biegania. W weekend było troszeczkę biegania, było i interwałowe bieganie, takie troszeczkę dłuższe interwałowe, bo 3 kilometrówki, było długie wybieganie w niedzielę. Także dzisiaj będzie tylko recovery, prawdopodobnie na siłowni, bo zobaczę jeszcze, jeśli nie będzie padać, jeśli wbije się w okienko pogodowe, to wyjdę na podwórko, natomiast jeśli będzie lało, tak jak teraz akurat tak mniej pada, ale od rana dzisiaj już trzeci dzień dość intensywnie pada, więc jeśli będzie lało, to po prostu trening odbędzie się na siłowni. To już jest końcówka planu biegowego. Zostało dosłownie 2 tygodnie bez jednego dnia. Dwie emocje. Jedna to takie radość, że to się kończy, że plan już się kończy, że zaraz będziemy tą wisienkę na tort kładli. A druga emocja jest taka niepewność, czy mi się uda, czy mi się nie uda. Biegi interwałowe, biegi na stadionie, biegi szybkie na siłowni wychodzą mi. Mówią mi, że godzina 40, powinienem zrobić godzinę 40, nawet złamać tą godzinę 40, ale z drugiej strony biegi i długie wybieganie, takie jak wczoraj na dworze, w takich samych warunkach jak będą zawody, ściągają mnie szybko na ziemię. Wylewają mi taki kubeł zimnej wody, że nie, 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 to jest całkowicie inne bieganie. Tam jest równa nawierzchnia, kontrolowane warunki na siłowni, bo klimatyzacja, bez żadnych przewyższeń.
Całkowicie jest to inne bieganie, całkowicie inny komfort, inny rodzaj zmęczenia. Tutaj na przykład na bieżni albo właśnie na stadionie, jak się złapie jakieś tempo, to tym tempem się idzie, wtedy tętno się uspokaja i można biec, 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 więc prędkości są o wiele lepsze. O, ale mi się zatrzymał. Prędkości są o wiele lepsze. No a na bieganiu takim właśnie już po podwórku, no jest całkowicie dla mnie inaczej. Po prostu jeszcze tu jest gorąco. Pociesza mnie troszeczkę taki fakt, że to będzie bieg o godzinie 5 nad ranem, więc no mam nadzieję, że po prostu nie będzie jeszcze aż takich upałów, nie będzie tak gorąco. Dodatkowo jest już ta teraz pora deszczowa. Jak będzie padać, to tylko in plus. Bo jak pada, to organizm się ochładza i jest wtedy o wiele, no może nie o wiele, ale wtedy się lepiej i łatwiej biega. Ok, podjechałem już po moją szkołę. Parkujemy i zaczynamy pierwszą część. Język. Jak zwykle jestem pierwszy.
So we say what? ขนมปังปิ้งขนมปังปิ้ง Teacher, can we use ขนมปังย่าง Can. ข้าวโพดย่างข้าวโพดย่าง Can I say ข้าวโพดปิ้ง Can, but Thai people use ย่าง more than a lot of the things we use with the ย่าง a lot. ลึง One more time. ตำลึง Last time. ตำลึงตำลึง Very good for stomach, very good for detox. One more time. Yellow one is the lime, right?
Yes, the bigger. The yellow one is lemon.
Oh, the yellow one is the lemon. สีเหลือง is the lemon.
No i po zajęciach. Bardzo fajnych. Kurde, ja za każdym razem mówię to samo, że bardzo fajne, ale po prostu lubię te zajęcia, lubię prowadzącą, lubię znajomych z klasy, także naprawdę fajnie się tam czuję. I dzisiaj mieliśmy takie tematy, które też mogą mi się przydać w takim codziennym życiu, bo były dzisiaj, dokończyliśmy Owoce i zaczęliśmy dopiero tak, liznęliśmy, można powiedzieć, warzywa. Znowu takie warzywa tutaj tajskie, wiecie, tutaj jest piękna pogoda, dużo wody, dużo deszczu. Warunki do upraw są wręcz idealne, więc tu są owoce, warzywa, których ja w życiu nawet o istnieniu, o których istnieniu nie miałem pojęcia. Często widziałem część z tych owoców, nawet nie wszystkie, bądź część z tych warzyw na rynkach, kiedy byłem, ale nawet nie wiedziałem, co to jest, nie wiedziałem, jak to się przyrządza, jak to smakuje, więc kupowałem tylko to, co znałem, a nie dość, że na lekcji mogę się nauczyć, jak te owoce i te warzywa się w języku tajskim mówi, wymawia, to jeszcze w ogóle o ich istnieniu mogę się dowiedzieć, o ich smaku, bo zawsze pani coś tam dodatkowo powie, jak one smakują, jak się przyrządza, że to jest na przykład do zupy, że to jest do robienia ziół. Dodatkowe takie ciekawe informacje, które mogą się właśnie w przyszłości przydać. Czas do domu, do pracy. 12 w Polsce, 7, zaraz 8, zaraz się zacznie praca, normalne obowiązki, a później jeszcze Was zaproszę na wspólny trening, na wspólną cegiełkę, dołożenie kolejnej cegiełki w kierunku stania się szybszym biegaczem, lepiej wysportowanym człowiekiem, zdrowszym człowiekiem. A na biegu powiem, jakie są kolejne plany, bo ten plan biegowy powolutku dobiega końca, więc trzeba myśleć o przyszłości. Nie osiadamy na laurach, o ile w ogóle laury będą, bo nie wiadomo, co będzie za 2 tygodnie, bo może być porażka, może być przegrana. Ale tak jak już wiele razy wspomniałem, dzięki porażkom możemy zrozumieć, co zrobiliśmy źle. Dzięki porażki uczą nas, jak poprowadzić kolejny plan, żeby nie popełnić tych samych błędów, żeby w kolejnym planie odnieść sukces. Ale o tym będzie już na części biegowej, na którą serdecznie już teraz zapraszam. No i witam ponownie. Trochę jednak czasu minęło. Nie udało się tak od razu wyskoczyć. Nie wiedziałem też, co będę robił. Wiedziałem, że 30... Hello, Arkady. Wiedziałem, że 30 minut jest biegania, ale lało cały czas, więc no, byłem zmuszony na siłkę. Ale jak widzicie, piękne okienko pogodowe, więc można wybić się na podwórko, pobiegać. Tutaj u siebie po rejonie, ale chociaż na dworze, nie w siłowni. Także zapraszam do wspólnego biegania. No takiego ujęcia to ja jeszcze nie miałem, kurde. Profesjonalne. Kamera razem ze mną i za mną podąża.
A więc tak jak wspominałem, 30 minut, końcówka planu.
Sucha nóżka, uważa.
<laughs> Końcówka planu, niecałe 2 tygodnie. Już bliżej niż dalej. Przyjmuję od Kamili kamerę. Pa! I lecimy. Sawadee krap. A jeszcze nigdzie tędy nie biegłem. Zobaczymy, co tutaj jest. Ale jakie ładne kwiatki. Kaktusy. Te jakie ładne, kolorowe. Jak tu pięknie zielono. Tam dalej w oddali krowa. Kurczaczki. I nawet tak jeszcze ludzie żyją. Albo tutaj taki domek. Kotek, kurki. Nie będę komuś wchodził, bo to jest czyjaś prywatna posesja. A tu jaki fajny reggae motorek. Jakie kolory fajne. Sawadee krap. Na plaży znajduje się wiele wypożyczalni desek surfingowych. I dla przykładu, ta niebieska, która stoi za mną, kosztuje 200 batów za godzinę wynajmu, wypożyczenia, to jest 26 zł. Ta większa, ten softboard, kosztuje 39 zł już w przeliczeniu na polskie złotówki. I jeszcze za mną jest tak zwany bodyboarding, bodyboard i to kosztuje 100 batów, czyli 13 zł za godzinę.
Koniec treningu. Teraz tylko hello. Teraz tylko kotki. Kici, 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 kici. Nie bój się. Sawadee krap. Kici, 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 kici. Meow. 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 Food. Hungry. Hungry. I don't have food. Ah, no food, so go away. <laughs> Bye bye. I to, co mogliście zauważyć, co może być też niemałym szokiem kulturowym dla osób z Europy przyjeżdżających do Tajlandii. Możecie stać na przejściu do pieszych, nie wiem, pół godziny nawet, tak długo, aż wszystkie auta nie przejadą i nikt was nie przepuści. Zdarzały się mi takie sytuacje, że mając nawyki europejskie, polskie, zatrzymywałem się przed pasami i puszczałem pieszego, który podejrzliwie na mnie patrzył, myśląc sobie, co ten biały chce ode mnie? Chcemy zaprosić na pasa, potem przejechać? I ludzie nie wchodzili, czekali, aż ja przejadę. Ale to jest po prostu inna mentalność. Ja nie mówię, że nasze jest lepsze, to jest gorsze, czy na odwrót, tylko to jest po prostu inna kultura, inna mentalność. Trzeba ją zaakceptować w 100% taką, jaką jest. Z którymi by nam się wydawało wadami, ale też i zaletami, z wszystkim po prostu, plusy i minusy. Ja jestem tutaj tylko gościem, więc akceptuję ten kraj w 100%. Taki, jaki jest i taki, jaki mi się każdego dnia pokazuje. Burgerki już otwarte. Może dzisiaj sobie zarzucę. O! Muzyczka bogów. Koniec. Pół godzinki. Turystyczne, turystyczno-biegowe i obserwacja otaczającego świata i taki delikatny trening. Ale swoje trzeba wybiegać. Biegacze wiedzą, że jest takie powiedzenie, że właśnie swoje trzeba wybiegać. Więc mimo, że to są takie krótkie treningi, one nie są jakieś może wymagające, ale jednak trzeba je tak samo w swoim planie odhaczyć.
Chciałbym teraz dokończyć też myśl tą, którą rozpocząłem w samochodzie, jadąc na język tajski. Mianowicie myśl kolejnych planów. Podjąłem decyzję. Nie do końca byłem pewien, czy chcę pójść w dłuższe dystanse, w maraton, czy skupić się na krótszych dystansach, ale popracować nad siłą, nad wytrzymałością i po prostu później z krótkich dystansów rozbudowywać. Jeśli zbuduję siłę i wytrzymałość na załóżmy piątkę, wejść w dychę, wrócić do półmaratonu, do którego teraz się przygotowywuję i później pójść w maraton, czy od razu teraz z półmaratonu przeskoczyć w maraton. No i moja decyzja jest taka, że idę od 5 kilometrów. Kiedyś z marszu można powiedzieć, bo znałem osoby, które przygotowywały się do Ironmanów po kilka lat. Z marszu zrobiłem 5 Ironmanów. Z kondycji nie miałem żadnej, totalnie żadnej, nawet powiem więcej. Byłem zajechany życiem pomimo młodego wieku tak strasznie, że pierwszy mój bieg, pamiętam do dzisiaj, przebiegnięcie 100 metrów, to było dla mnie... Powiedziałem do swojego kolegi Krzyśka, którego tutaj serdecznie pozdrawiam, że to nie jest dla mnie sport, ja w ogóle w to nie wchodzę, nie podoba mi się to, prawie że płuca wyplułem. Nie minęło kilka dni, zrobiliśmy 300 metrów. No i tak razem żeśmy biegali, razem żeśmy zrobili półmaraton, przepraszam, wróć, pół Ironmana w Gdyni. Ja poszedłem dalej, Krzysiek nie chciał już więcej się angażować w pełnego Ironmana ze względu na brak czasu, bo po prostu trzeba do Ironmana się bardzo mocno przygotować. Nie chciał poświęcać po prostu tyle czasu na trening, ale to nie o to chodzi. Ja poszedłem w Ironmany i w kolejnym roku po tej połówce zrobiłem pełnego Ironmana i w kolejne lata jeszcze 2 lata, jeszcze dwa, więc w przeciągu tak naprawdę 2,5 roku zrobiłem 5 Ironmanów. Tak jak powiedziałem, z marszu, bo zajechanie mojego ciała było maksymalne i swój poziom do dzisiaj, tamten swój poziom wytrenowania oceniam na -7. Do czego zmierzam? Bo wtedy to robiłem po to, żeby zbudować na sobie zbroję i zbudować w sobie broń przeciwko moim demonom. Co się pięknie udało. Demonów się nie pozbyłem, bo one będą ze mną do końca życia, demony młodości, ale mam na sobie zbroję i potężne orędzie, dzięki któremu z łatwością z nimi wygrywam. No i teraz do celu i do puenty. Jestem teraz na takim etapie życia, że uporałem się ze wszystkimi swoimi problemami w głowie, zbudowałem swoje życie na nowo, kreuję swoje życie tak jak ja chcę, a nie tak jak one mną, jak Pacynką, pociągając za sznurki, więc stwierdziłem, że jest czas na to, żebym mógł teraz podejść do biegania w sposób mądrzejszy. Inaczej, tamten nie był głupim pomysłem, tylko tamten na dany moment mojego życia bardziej potrzebowałem tamtego, takiego rozliczenia się z całą przeszłością, takiego właśnie zbudowania w sobie siły do walki, do niepoddawania się, bo Ironmany to jest tylko i wyłącznie głowa, to nie jest... Okej, jeśli jestem sportowcem, no to tam wiadomo, że potrzebuję mieć jakieś tam wytrenowanie fizyczne, ale dla mnie, dla osoby właśnie, która weszła tam z problemami i po to, żeby sobie z problemami poradzić, to była tylko i wyłącznie czaszka. Ja tam budowałem i ja tam pracowałem tylko i wyłącznie nad czaszką. Nie mówię, że już skończyłem pracę nad czaszką, bo nad nią będę jeszcze pracował do końca moich dni prawdopodobnie, bo to jest książka, która nigdy się nie kończy. Natomiast teraz mogę się skupić na tym, żeby po prostu budować swoją sprawność, budować swoją siłę biegową. Mogę iść w maratony, ale jest to znowu takie pchanie ciała, które jeszcze nie jest tam do końca gotowe, żeby łamać 3 godziny w półmaratonie, a biegać wolniej niż 3 godziny to po prostu mi się nie chce. Pomimo, że nigdy nie złamałem 3 godzin, mój rekord tam jest chyba godzina 3 godziny 12, 3:14, chociaż że byłem przygotowany na złamanie 3, ale pokrzyżowały plany odwodnienie i skurcze. Innym razem. Znowu widzicie, ja to jestem taki, że z tematu na temat przeskakuję po prostu, bo to wszystko gdzieś tam się w głowie siedzi, gdzieś tam to wszystko chcę z siebie wyrzucić, chcę wam opowiedzieć. Stąd decyzja o tym, żeby zrobić, żeby wrócić do korzeni, o, że tak to powiem, i zacząć robić zacząć mocne, fajne przygotowania na 5 kilometrów. Chciałbym przebiec 5 kilometrów w czasie poniżej 17 minut. Nie wiem, czy nie idę z motyką na księżyc. W pierwszej kolejności 16 mówiłem, ale 16 to jest nie do zrobienia, bo widzę teraz, jak biegam kilometrówki, wiem, że to jest nie do zrobienia. Więc realnym czasem, który teraz chcę sobie założyć, jest złamanie 17 minut na 5 kilometrów, co by nam dało mniej więcej 3 minuty 24 na każdy kilometr. Będę bardzo zadowolony, jak to mi się uda zrobić, bo wiem, że już mam 40 lat i już tego PESEL-u się tak do końca nie oszuka, więc już nie mogę myśleć o tym, że z roku na rok będę szybszy, z roku na rok będę lepszy, tylko właśnie w przeciwnym kierunku. Chyba okienko pogodowe się kończy. Jednak nie. Z roku na rok będzie coraz ciężej osiągnąć ten cel, dlatego chcę poświęcić te kolejne 2 lata, można powiedzieć, bo tak jak już wspominałem w poprzednich odcinkach, chcę jeszcze w swoim życiu, w swojej kategorii wiekowej pozdobywać jakieś pudełka. Stanąć na podium, niech to będzie nawet trzecie miejsce, ale stanąć na podium, głównie dla moich dzieci, żeby im pokazać, że wiek to tylko stan umysłu, że wiek to jest tylko cyferka i że w każdym wieku można osiągać wszystko, co sobie w życiu po prostu zaplanujemy. Jeśli zrobimy to skrupulatnie, systematycznie, to po prostu nie ma dla nas rzeczy niemożliwych.
I chcę je w takiej aurze wychowywać, ale mam nadzieję tak samo, że ktoś z Was dołączy do mnie z realizacją swojego planu. Byłoby mi bardzo miło, jakbym był w stanie zmobilizować kogoś z Was do ruszenia 4 liter z kanapy i do zrobienia czegoś dobrego po prostu dla siebie, rozwinięcia swojej osoby, czy to fizycznie, czy to psychicznie, czy to mentalnie, czy to bez różnicy, po prostu rozwinięcia swojej osoby, poprowadzenia swojego życia w kierunku lepszego jutra. Ja to wszystko na swojej skórze przeżyłem i dlatego no, mam taką fazę, żeby po prostu tym zarażać i żeby to przekazywać ludziom, bo wiem, że dużo osób boryka się z takimi samymi problemami, z którymi ja się borykałem i wiem, że wiele osób po prostu jest na tym zakręcie i nie potrafi z tego zakrętu się jakoś wyrwać. A więc reasumując, piątka 17, następny plan to będzie dycha poniżej 35, boję się to powiedzieć, ale to mówię, dycha poniżej 35, wiem, że to jest po prostu kosmos, że to jest wręcz niemożliwe. Ale spróbuję, więc, a później półmaraton poniżej godziny 20. I dopiero później maraton. Więc tak jak widzicie, to też nie są jakieś tam, to nie jest to, że skracanie dystansu z półmaratonu nie idę w maraton, tylko skracam do piątki i będę się tam bujał nie wiadomo jak, żeby, nie wiem, tylko film nagrać, tylko zrobić jakiś kolejny projekt, który tak naprawdę nic dobrego dla mnie nie przyniesie, bo w pierwszej kolejności ja chcę, żeby te projekty też mi przynosiły plusy i dawały mi satysfakcję po prostu. Więc moja filozofia i ja wychodzę z takiego założenia, że jeśli mamy jakąś tam, w moim przypadku, jeśli jestem w jakiś sposób tam wyćwiczony, potrafię jakąś tam prędkością biegać, to delikatnie trzeba podkręcić śrubkę. Jeśli jestem w stanie przebiec teraz realnie piątkę, 20 minut bym złamał. Więc do zrobienia będę miał 3 minuty, nadrobienie 3 minut. To nie jest mało, to jest naprawdę sporo, bo to jest 36 sekund na każdą minutę, więc i utrzymać trzeba to tempo. Ale jeśli to zrobię, to będę wiedział, że po prostu ta dycha, też te 35 to może teraz za bardzo wyskoczyłem, <laughs> nie wiem jak to pójdzie, czy to w ogóle będzie możliwe. Będziemy rzeźbić na bieżąco. Jeśli uda się złamać 17 minut, to już pewnie 2 miesiące przed końcem planu na złamanie 17 minut na 5 km, już pewnie moja głowa będzie szukała kolejnego celu w życiu, więc już wtedy będę analizował dyszkę i już wtedy będę znał swoje wytrenowanie, bieżące wytrenowanie, bo teraz mi jest ciężko tak powiedzieć, co będzie za 4 czy tam za 5 miesięcy, swoje bieżące wytrenowanie i wtedy będę mógł podjąć decyzję, czy na pewno zostaję przy tych 35 minutach, czy tutaj robimy jakąś tam po prostu modyfikację. A dopiero wtedy półmaraton poniżej godziny 20, a dopiero wtedy maraton poniżej 3 godzin. I ja myślę, że to już będą takie czasy, które gdzieś mi w jakichś takich niszowych zawodach pozwolą stanąć na pudle i pozwolą po prostu pokazać moim dzieciom, że i też wam, że jeśli w coś wierzymy, jeśli ciężko pracujemy, To uda nam się prawie że wszystko zrobić. Ja nie mówię już teraz o jakichś tam ekstremalnych sytuacjach, choroby, wypadku, czegokolwiek, no po prostu gdzie są rzeczy, których po prostu pewni ludzie nie są w stanie zrobić ze względu na swoje jakieś tam ograniczenia, dlatego bardzo im współczuję, mam nadzieję, że w inny sposób będą się mogli realizować niż bieganie. Ja kocham bieganie, ja będę się realizował w bieganiu, bo to mi sprawia po prostu przyjemność i też tym będę po troszeczkę chciał was zarażać i też będę chciał wam pokazywać, że właśnie ciężką pracą możemy dojść do wszystkiego w życiu. A na obecną chwilę będę powoli kończył, może już nie powoli, tylko nawet już szybko. Dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądacie. Do zobaczenia jutro. Cześć.